Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii War Thunder i tym razem zagramy bitwę na 8.7 za pomocą brytyjskiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to właśnie czołg podstawowy, mianowicie Chieftain Mark 5 i kolejny tutaj Chieftain Mark 3. Do tego dochodzi jeszcze pojazd lekki, mianowicie Vickers Mark 11. Teraz troszeczkę zniżamy się w bijarkę, czyli na 8.3, mianowicie tak Pelotka, Falcon i jeszcze do tego śmigłowiec na 8.3, czyli mianowicie Scout AH Mark 1. Tak więc tak to się prezentuje. Ja mam tutaj kartę odpaloną, 30% punktów doświadczenia. Tak więc co? Rozpoczynamy naszą batalię. Tak więc zapraszam Was tutaj do oglądania. A my tymczasem przechodzimy już tutaj do pierwszej batalii. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że pozytywnie. To się jeszcze okaże. I pierwsza mapa to jest kampania. Okej, czyli tak to się prezentuje. No to dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze, ale to jeszcze się oczywiście okaże. Tutaj takim dobrym akcentem będzie może Vickers Mark 11 i ja tutaj zamontuję, a raczej załaduję znacznie więcej amunicji. Dlaczego? No to jest down tier, to na pewno, ale tu też jest taka mapa no dość otwarta. Inna sprawa to jest taka mianowicie, że ja pojadę gdzieś tutaj i tutaj będę bronił mojego punktu przed przeciwnikiem, który będzie jechał właśnie na punkt B. Dlatego też ładuję więcej amunicji. A teraz takie pytanie za dużą ilość punktów, nie wiem, doświadczenia czy tam pieniędzy w grze. To jest takie, czy ja mam tutaj zestaw naprawczy, czy nie mam? Bo nie jestem tego pewny, szczerze mówiąc. Więc jest to nawet dobre pytanie, czy ja mam tutaj zestaw naprawczy? No nic, najwyżej to się okaże. A na razie jedziemy do przodu. Na pewno nie pojadę tą drogą, bo tutaj jest większe ryzyko, że dostanę zaraz od pocisku jakiegoś. Pomimo, że przeciwnicy nie mają po tej stronie spawna, czyli mianowicie tutaj, tylko dopiero tutaj, ale niestety jest takie ryzyko. Wystarczy, że jakiś bardzo szybki pojazd, nie wiem, ruskie? No to jak ruskie to BTR-ka, jak nie BTR-ka, to jeszcze do tego dojdzie oczywiście jakiś Niemiec, na przykład, nie wiem, Leopard, Marder i jeszcze Szwecja. Szwecja co ma szybkiego na tych tierach?
A, IKV. IKV jest chyba znacznie mobilny. To jest znacznie taki mobilny pojazd. No to prędzej IKV. No i Vidal. No tak, jeszcze Vidal jest bardzo mobilny. Zresztą Vidal jeździ jak dosłownie MBT. Ma taką prędkość. Ale czy tak tutaj będzie? Nie wiem, zobaczymy. Na razie tutaj podjeżdżamy. Mam nadzieję, że nikt mnie nie strzeli w dupsko. Jest takie ryzyko i to dość duże ryzyko. Na razie mamy spokój. No, jeszcze od helikoptera mogę dostać, bo tutaj jest bardzo blisko punkt respienia się śmigłowców. Więc gdyby coś miał tędy lecieć, to niestety mogę dostać bardzo piękny masaż rakietowy. To był Gepard. Widzicie? Jednak dobrze, że tędy pojechałem. Bardzo dobrze. O, dostałem, prawie. Aha, ten pocisk jest znacznie szybszy i zaraz dostanę. O! O nie! Juszek. Juszek, cholera jasna. Tia. Nie stać mnie, to wiecie co, ja użyję Falcona. Tak szczerze mówiąc, chyba dobrym pomysłem będzie Falcon. Druga sprawa to, żebym zaznaczył sojusznikom, tutaj jest Juszek. Dobrze, tak więc Falcon i jedziemy do przodu. Mam nadzieję, że tutaj pójdzie nam trochę lepiej. A i tak jedyny jest taki plus, że ja chociaż jakiekolwiek jedno zniszczenie złapałem na tym Vickersie. Bo ten Vickers, no, na razie mam pechowo, wielki pech. Ale co tam robi Gepard? Tak blisko? Dziwne. Nie wiem, zrozumiałem, gdyby to było, nie wiem, jakiś ZSU-57 albo na przykład, nie wiem, Falcon. O. A co robi tam Gepard? No ja rozumiem, że Gepard ma jeszcze to taką amunicję przeciwpancerną, APDS załadowane. A to nie jest jakoś specjalnie dużo amunicji, bo on chyba ma 60 naboi? Albo 48? No, to raczej dużo nie zrobi, tak? Nie tak jak ja to mam tutaj, że mam, no, masę amunicji, tak? Więc ja jestem taki dosłownie niszczyciel czołgów. No dobra, na razie jedziemy, to jedziemy, tak? Dokładnie. A co dalej będzie, to się okaże.
Czysto? Czysto, o dziwo. Tutaj też jest czysto. Czyli może nie zginę. Może nie zostanę zniszczony nagle. Chyba że nagle coś wyjedzie tędy. A! O nie! Hehe! Maus! Ja Mausowi podziękuję. No właśnie, biedny Eland. Ja Mausowi nic nie zrobię. Mogę ewentualnie go pomasować, ale tylko tyle. Albo rozwalić mu gąsienicę. Też tak mogę zrobić. No czy są tutaj jacyś wrogowie? Chyba tak, bo drzewo spadło, albo nie wiem, wydawało mi się, czy nie? Ktoś tutaj jest? Hello, wróg. Czysto. O! Odbiłem? Co? T54, tak? Ja nie mam jak go przebić. Ewentualnie po boku albo od tyłu. To prędzej. Od przodu no raczej będzie ciężko. I tak dobrze, że to nie jest Maus, bo Mausa to raczej nigdzie go nie przebije. O, asysta. Fajnie, fajnie. Asystę to ja lubię. Okej, chyba mnie nie zauważył. Chyba. Raczej tutaj będzie przestrzał na mnie. Tak, czy nie? Nie. Jest okej. No bo powiedzmy, że jest spokojnie. To jeszcze ja tutaj zmienię pozycję bardziej. No trochę tak słabo mi poszło tutaj w bitwie. Dużo nie zrobiłem, bo też mało przeciwników spotkałem. Bardzo mało. ZS-u.
Na razie jest spokój. No, chyba wygramy raczej na pewno. Poprzez właśnie przejęcie strefy. WR40 rozwali nam Rojkata na punkcie A. I coś mi tędy przejechało i to był chyba znowu Rusek. Tak? To był Rusek. Tylko jeszcze jeden jest. I dobre pytanie, co to też było. Aha, pelotka. No spoko. T-54. Został wyeliminowany. Odwracamy wieżę. To nie jest jeszcze koniec zabawy, bo jeszcze mi coś tutaj podjeżdża, ale dobra. Bitwa się skończyła. No to nawet coś zrobiłem. Nawet coś zrobiłem. No, drugie miejsce. Trochę pieniędzy, trochę punktów doświadczenia. Tak, właśnie teraz spadam Foxa, jak tutaj widać. Dobrze, tak więc przechodzimy do następnej bitwy. Kolejna batalia. O, a właśnie, nie sprawdziłem jeszcze... A nie, mam tutaj zestaw naprawczy, okej. Czyli kalibracja działa teraz badam. No dobrze. Kalibracja działa. Tu pewnie później gaśnica. No spoko. W porządku. Aldeny, zima. No to wiecie co, zależy jaki to będzie tier, ale raczej na pewno będzie Vickers w pierwszej kolejności. O. Pełny A tier, niestety. Czyli jest to 9.7. Ale dobra, zobaczymy. Na pewno ja pojadę w pierwszej kolejności na punkt A, a później zobaczymy, co będzie dalej. Ale na razie to tak to załatwimy.
O, Type 89. Polski heretyk. Ciekawy nick. No nic. Dobra, strefa do przejęcia. No i dobra, strefa przejęta. Tak, więc ja teraz skręcam. A co to jest za pelotka, co wjechała na punkt B? W sumie dobre pytanie. Aha, Wiesel to był. To był Wiesel. A tam czołg średni podjeżdża. Co to jest? To jest KPZ? Działo nowy, czyli wciąż może strzelać. A zwłaszcza jak ma te działko jeszcze, cholerne. T-62M1. No niestety. Czy brać skauta? Chyba tak, weźmiemy tutaj śmigłowiec. Tylko pamiętajmy, że ten śmigłowiec jest trochę upośledzony, mianowicie nie mogę zbytnio robić ostrych manewrów, jak to robię w przypadku Top Tiera na 12.0. Mianowicie za pomocą śmigłowca Aerocopter Tygrysa, bo tam mogę spokojnie robić takie manewry, a niestety w przypadku tego skauta to scout dostaje czasami padaczkę i kończy się tak, że można bardzo łatwo się rozbić. A tam chyba jest to M163? Czekajcie, jaki mam zasięg na tych rakietach? 3,5. Czyli jeszcze poza moim zasięgiem niestety. No już jest w moim zasięgu. I stoi w miejscu, na razie.
No naprawdę? Naprawdę? No co za... Cholera jasna. Tutaj coś było, tak? Nie? A jest coś, tylko źle trafiłem. Co to jest w ogóle? O, o. No! Chyba to są jakieś jaja już na... Aha, jeszcze silnik dostałem i tak. Nie wiecie co, ja to nie skomentuję. Tam, gdzie moja rakieta leci, to nagle ta osoba po prostu wybucha i tyle. No po prostu naprawdę, mieć takiego pecha na śmigłowcu, to trzeba się postarać. Tam, gdzie nie strzelę, to nagle przeciwnik ginie. Ej, weź tutaj zrób czasami jakieś punkty na helikopterze. Jak masz takie sytuacje niezbyt przyjemne. A tam gostek jeszcze się rozbił. Ten, co mnie rozstrzelał. Ciekawe. A, bo to jest totalna wygrana. Dlaczego ja mam takie miejsce? Przecież ja prawie nic nie zrobiłem w tej bitwie, tylko jedno zniszczenie. A, czekaj, a ta asysta? A, asysta to pewnie z KPZ. No zniszczenie to jest na tym Wizlu. No i przejęcie strefy. To dlaczego ja mam takie miejsce? Dziwne. Anomalia. Anomalia godzinowa. Tak to bym uznał. I tyle. Bo 105! Ale chyba został zniszczony, tak? Yep. Zresztą i tak spadał, ale liczyłem na asystę, że może asystę złapię, ale nie było tematu. A czy to jest samolot? Mhm, jest samolot. Tylko bardzo wysoko. No dobra. Co to w ogóle leci? Ja się pytam. Co to jest? SK-60? Aha, Saab to był. Okej.
No i dobra, koniec bitwy. Bardzo szybka bitwa. No i oczywiście druga wygrana pod rząd. Więc dobre i to. No, troszkę tam zarobiłem, trochę punktów doświadczenia. Zawsze to coś. Dobrze, ja będę kończył w tym momencie ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego. Także do zobaczenia. Cześć.